Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak z tego ananasa przygotować taką sadzonkę, żeby to sobie hodować, powiedzmy, w doniczce. Owoc kupiony w jednym z supermarketów. No i w tym celu musimy tą górną część odłączyć od owocu. Najlepiej to ukręcić. Obracamy, żeby to po prostu wyszło. O, ukręciło się. Nie obcinamy nożem, tylko obracamy. Dobra. Mamy to. Ukręconą, tak jak to powinno być. Tak to wygląda w owocu. I co teraz robimy? Obczyszczamy gdzieś 2-3 rzędy tych liści. Obczyszczamy, odrywamy. Ostatni rządek, o, to będzie ten. To wygląda. Tu jest trochę zeschnięte, no niestety. Zobaczymy, czy to się przyjmie. Ja wsadzę tego ananasa do wazonu. Wody tam troszeczkę już jest. O, świetnie to stoi sobie. Zobaczymy, jak to. I zobaczymy, jak to się zachowa. Po jakim czasie puści korzenie, czy nie puści. To tyle i zapraszam na kanał YouTube oraz Facebook. No i tam będziecie mieli na bieżąco informacje. Trzymajcie się, cześć.